Po morzach w strefach polarnych dryfują białe góry lodowe. Zderzenie z jedną z nich zatopiło Titanica, choć miał być niezatapialny. Dlaczego nie dostrzeżono jej w porę? Otóż góry lodowe wystają ponad taflę wody tylko troszeczkę. Zdecydowanie więcej jest ich pod powierzchnią. Zygmunt Freud, najsłynniejszy z psychologów i psychiatrów, użył obrazu góry lodowej, by pokazać, jak działa ludzka psychika. To, co widać, to nasze świadome ja. Wszystko, co o sobie wiemy, co myślimy o naszych pragnieniach i motywacjach. To, co pod powierzchnią, nazwał podświadomością. Tam kłębią się lęki, pragnienia i przekonania, o których sami nie mamy pojęcia. Badania nad motywacją dowodzą, że tam właśnie, w głębiach podświadomości, kryje się większość powodów naszych uczuć i działań. I że nie jesteśmy wcale tak rozsądni, jak nam się wydaje. Za przykład niech posłużą te zdjęcia, na którym przedstawiona osoba wydaje Ci się bardziej przyjazna. Badani mają tendencję do wybierania tę po prawej. Dlaczego? Nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale na ocenę nieznanego człowieka wpływa wielkość jego źrenic. Rozszerzone skłaniają nas do uznania, że to ktoś pozytywny i bardziej godny zaufania. Zwężone budzą myśli, że jest raczej zdystansowany i chłodny. Do podejmowania działań motywują nas też dźwięki i zapachy, nawet wtedy, jeśli nie zwróciliśmy na nie uwagi lub stanowczo przeczymy, by mogły mieć jakikolwiek wpływ na nasze decyzje. Czy połączylibyście na przykład zapach lawendy w restauracji z wysokością rachunku? Badania pokazują, że rozpylenie lawendowej woni zatrzymuje klientów na dłużej i sprawia, że zamawiają więcej. Pobyt gości w restauracji wydłuża się też, gdy muzyka ma powolny rytm w porównaniu do szybkich melodii puszczonych w tym samym lokalu. Utwory francuskie zwiększają atrakcyjność francuskich win, niemieckie niemieckich. Klienci częściej wybierają wino pochodzące z kraju, którego muzykę właśnie słyszą. W psychologii nazywa się to efektem dopasowania. Woń cytrynowego środka czystości za to motywuje do sprzątania. Poproszono grupę studentów o sporządzenie planu dnia. Połowa badanych znajdowała się w pokoju, w którym rozpylono zapach cytryny. Druga połowa w pokoju bez żadnego zapachu. Tam, gdzie pachniało cytryną, sprzątanie zaplanowało 36% osób. W pokoju bez zapachu tylko 11%. Innych studentów poczęstowano mocno kruszącymi się ciasteczkami, bez talerzyków. Ci, którzy nakruszyli, przebywając w pokoju z rozpylonym cytrynowym zapachem, sprzątali po sobie o wiele częściej i chętniej niż grupa kontrolna z pokoju bez zapachu. Warto też dodać, że kiedy legendarny Rolls-Royce zaczął dostawać skargi na nowe samochody, szereg badań wykazał, że chodzi o ich zapach. Auta wykonywane z nowoczesnych materiałów nie pachniały już tak jak dawniej. Po żmudnych analizach odkryto wzorcowy zapach Rolls-Royce'a.
Była to woń modelu Silver Cloud z 1965 roku. Odtworzono go w laboratorium i dziś spryskuje się nim nowe Rolls-Royce przed wystawieniem na sprzedaż. Nasze umysły to wielkie maszyny porównujące. Bez przerwy dokonują analiz porównawczych liczb, zachowań, doświadczeń. Wszystko to odnoszą do przeszłości i wcale niekoniecznie jest to racjonalne. Oto przykład. Poproszono studentów o zapisanie dwóch ostatnich cyfr swojego ubezpieczenia. Następnie zaproponowano im wylicytowanie butelki znakomitego wina przez zapisanie propozycji z ceną, którą są skłonni za nie zapłacić. Co się okazało? Studenci z najwyższymi liczbami na końcach numerów ubezpieczeń byli skłonni zapłacić zdecydowanie więcej, aż dwu-, trzykrotnie niż studenci z najniższymi numerami. Choć numer ubezpieczenia nie ma nic wspólnego z ceną wina, ich mózgi dokonały porównań liczb, o których w krótkim odstępie czasu myśleli. To dlatego, gdy oglądamy samochody, a potem kupujemy rower, to wydaje nam się on tani. Jeśli jednak spędzimy trochę czasu na przeglądaniu ofert, np. deskorolek, rower wyda się naprawdę dużym wydatkiem. Pieniądze. Im jest ich więcej, tym większa motywacja. Tak przynajmniej mogłoby się wydawać, prawda? Posadzono studentów przed komputerami i poproszono o przeciągnięcie myszką okręgu do wnętrza kwadratu. Po przeciągnięciu pojawiał się kolejny okrąg i tak w kółko. Celem eksperymentu, jakim powiedziano, było sprawdzenie, ile okręgów da się przeciągnąć w ciągu 5 minut. Pierwszej grupie oferowano za wykonanie tego zadania wysokie wynagrodzenie, drugiej grupie bardzo niskie, a trzecią po prostu poproszono o przysługę, nie oferując nic w zamian. Zgodnie z oczekiwaniami, grupa, której zaoferowano więcej pieniędzy, okazała się o wiele bardziej zmotywowana i przyciągnęła średnio więcej okręgów niż ta z małą zapłatą. Najwięcej, co dość zaskakujące, przyciągnęła grupa, która pracowała za darmo. Eksperymentatorzy postanowili następnie sprawdzić, co będzie, gdy zamiast pieniędzy zaoferują w ramach podziękowania czekoladki o różnej wartości. Okazało się, że wszystkie grupy przeciągnęły ponad 160 okręgów. Kiedy jednak poinformowano kolejnych uczestników badań, ile kosztują oferowane im czekoladki, ci, którzy nie dostali słodyczy, przeciągnęli najwięcej okręgów. Ci, którzy dostali słodycze o największej wartości, nieco mniej, a ci, którzy otrzymali słodką równowartość 2 złotych, zdecydowanie najmniej. Już samo wskazanie ceny słodyczy okazało się działać tak, jak zapłata pieniędzmi. Drogie czekoladki motywowały, tanie demotywowały. Najlepiej działało samo podziękowanie. Podobne badanie przeprowadzono na ulicy jednego z miast. Poproszono przechodniów, by pomogli przenieść sofę z auta do pobliskiego domu. Kiedy oferowano niewielkie wynagrodzenie, ludzie odmawiali. Większość zgadzała się, gdy pieniądze były duże, ale najchętniej pomagano, gdy proszono ich po prostu o przysługę.
Lubimy pomagać, kochamy prezenty, ale kiedy ktoś oferuje nam pieniądze, to będziemy się starać tylko wtedy, jeśli to będzie wysoka kwota. Najbardziej niesamowity eksperyment związany z pieniędzmi to chyba jednak ten, w którym poproszono uczestników badania o ułożenie rozsypanek słownych. W jednej grupie tematem układanych zdań były pieniądze, w drugiej kwestie neutralne, np. związane z pogodą. Następnie do pokoju wchodził drugi uczestnik, który był tak naprawdę podstawioną osobą. Udawał, że nie rozumie, co ma zrobić i prosił o pomoc w objaśnieniu zadania. Co się okazało? Osoby, które układały zdania związane z pieniędzmi, były mniej pomocne. Spędzały średnio o połowę mniej czasu objaśniając zadanie niż ci z grupy pogodowej. Samo więc myślenie o pieniądzach wyraźnie zmniejsza naszą chęć pomocy innym. Mózg przyporządkowuje nasze działania albo do świata zasad rynkowych, albo do norm społecznych. Normy społeczne, jak przygotowanie obiadu rodzinie czy przepuszczenie staruszki w kolejce, motywują nas o wiele silniej niż pieniądze. Ale kiedy mózg nastawiony jest na tryb finansowy, motywacja społeczna jak uprzejmość czy chęć pomocy wyraźnie spada. Swoją drogą, czy czujecie się dzisiaj piękni i mądrzy? Jeśli tak, to zapewne bardziej spodobacie się innym, a jeśli powiedzą wam o tym, poczujecie się jeszcze piękniejsi i mądrzejsi. To zasada tak zwanej samospełniającej się przepowiedni. W psychologii mówi się efekt pigmaliona i efekt golema. Jeśli ludzie będą postrzegali cię jako kogoś pracowitego i zabawnego, stanie się to nieświadomie dla ciebie motywacją, byś stał się pracowity i zabawny. Jeśli wszyscy wokół mówią: ty leniu patentowany, możliwe, że będziesz leniem jeszcze bardziej. Pierwszy eksperyment, który doprowadził psychologów do tak zaskakujących wniosków, przeprowadzono w amerykańskiej szkole podstawowej w latach 60. XX wieku. I choć krytykowano później jego metodologię, wnioski zostały w dużej mierze potwierdzone kolejnymi badaniami. Na początku roku szkolnego zbadano uczniów testami na inteligencję i potencjał. Około 20% dzieci w każdej klasie zaklasyfikowano jako uczniów z potencjałem. Listę ich nazwisk wręczono nauczycielom. Po 8 miesiącach od wstępnego pomiaru przeprowadzono testy ponownie. Co się okazało? Uczniowie z potencjałem uzyskali istotnie większy wzrost ilorazu inteligencji. Wyraźnie więc ci uczniowie byli zdolniejsi niż pozostali, prawda? Tymczasem, i tu leży sedno eksperymentu, dzieci z potencjałem zostały wybrane całkowicie losowo. I tylko przekonanie nauczycieli o ich wyjątkowych predyspozycjach oraz idące za tym ich zachowanie względem wybrańców zwiększyło zdolności dzieci. Jak motywować siebie? Dla niektórych prawdziwe być albo nie być. Szacuje się, że około 15-20% dorosłych ma problem z chroniczną prokrastynacją, a wśród studentów odsetek ten wzrasta do 50%.
Jeśli na co dzień brakuje Ci motywacji do działania, to pamiętaj o technikach, które mogą Cię wesprzeć w znalezieniu pokładów energii do akcji. Badania pokazują, że dokładne zapisanie gdzie i kiedy zwiększa szanse wykonania postanowień prawie dwukrotnie. Zamiast napisać więc w tym miesiącu uczę się włoskiego, zapisz. Od poniedziałku do czwartku, codziennie od 16:15 do 17:00 mam nieprzekładalne spotkanie z włoskim w kawiarni Motywacja przy kawie. Innym rozwiązaniem problemu wiecznego odwlekania może okazać się technika pomodoro, która przede wszystkim polega na podzieleniu pracy na moduły 30-minutowe. Jeżeli chcesz na przykład napisać CV, to ustal sobie, że przez 25 minut wyłączasz wszelkie rozpraszacze i skupiasz się tylko na tym zadaniu. Później masz 5 minut odpoczynku, z zegarkiem w ręku. Zacznij od pierwszych 10 minut, a potem zobaczysz. Przy pisaniu CV bardzo pomocny będzie darmowy kreator partnera tego odcinka Pracuj.pl. Możesz w nim wybrać typ CV, który chcesz, a następnie zmienić jego stylistykę i oprawę graficzną. Załączasz swoje zdjęcie, wypełniasz dane i informacje o sobie, doświadczenia zawodowe, wykształcenie, języki, umiejętności itd. Gdy już Twój życiorys będzie gotowy, od razu pokazują się dopasowane pod świeżo stworzone przez Ciebie CV oferty pracy, na których możesz od razu aplikować. Nasze przybliżanie się do celu, który sobie wyznaczyliśmy, sprawia, że czujemy się lepiej. Dlatego ważne jest to, żebyśmy dodali sobie trochę paliwa w postaci odrobiny progresu, choćby rozpoczęcia zadania. Będziemy mieli wtedy lepsze samopoczucie i motywację do dalszych działań. Dziękujemy Wam za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!